Pełnowartościowe jedzenie, drzemka w ciągu dnia albo reset od wszelkich rozpraszaczy. Jeśli nie będziesz brał poważnie takich rzeczy dotyczących Twojego życia okołotreningowego, to Twoje marzenia o wojskach specjalnych mogą po prostu pójść na marne. Dzisiaj przedstawię Ci 5 filarów regeneracji. Czołem. Ja jestem trener Remi i na co dzień spełniam się jako trener personalny specjalizujący się w treningu siłowym, w treningu z ketlami oraz w przygotowaniu kandydatów na testy do służb mundurowych. Na tym etapie trwania tej serii powinieneś wiedzieć już naprawdę sporo o temacie samego treningu, jednak dzisiaj poruszymy kwestię regeneracji, która jest równie ważna, jeśli chodzi o cały proces przygotowania. Numer 1 na naszej liście, czyli rzecz najważniejsza, sen. Doba ma 24 godziny, a w niej powinieneś przeznaczyć minimum 7 godzin na jakościowy sen. Jeśli jest to mniejsza ilość, to po prostu narażasz się na to, żeby niedostatecznie zregenerować swoje ciało do następnych treningów, które Cię czekają w całym procesie treningowym.
Nie jedz dużych posiłków na godzinę przed snem, chyba że późno skończyłeś trening. Na godzinę przed snem wyłącz wszystkie rozpraszacze: telewizję, komputer, telefon. Wycisz się i korzystaj z jak najmniejszej ilości sztucznego światła. Jeśli śpisz mniej niż zakładane 7 godzin, poświęć czas na drzemkę w ciągu dnia. To nic złego, a wręcz coś, co pozytywnie wpłynie na Twoją regenerację.
To, co masz na talerzu, ma ogromny wpływ na to, jak działa cały Twój organizm, zarówno ciało, jak i psychika. Odpowiednie zaplanowanie posiłków w ciągu dnia będzie skutkowało tym, że po prostu będziesz miał wyższą gotowość na kolejny trening.
Pamiętaj, że na etapie budowania sprawności i wyników na WF bezsensowne będzie głodzenie się, aby przyzwyczaić ciało do niskiej ilości kalorii, którymi będziesz karmiony na drugim etapie selekcji. Masz być dobrze odżywioną maszyną, która jest gotowa na zadania treningowe.
Tyle o tym ważnym aspekcie, ponieważ o masie ciała, nawodnieniu, odżywianiu oraz suplementacji powstanie osobny, obszerny materiał w tej serii, więc wyczekujcie, już niedługo pojawi się na kanale.
Punkt numer 3, czyli całkowita rezygnacja z używek. Prawdopodobnie jesteś właśnie na etapie, gdzie przygotowujesz się do najważniejszego testu w swoim życiu, dlatego w 100% postaw na tryb sport i minimum 6 miesięcy przed przystąpieniem do tych testów zrezygnuj z alkoholu, papierosów oraz twardszych używek. Możesz zamiast tego na przykład wybrać sobie piwo bezalkoholowe, które oczywiście nie posiada alkoholu i dodatkowo nawodni Cię lepiej niż woda, idealnie po mocnym treningu. Pełen fokus 100% na celu. I tak ma być. Natomiast pamiętaj, że jesteś tylko człowiekiem, więc musisz w tym całym procesie znaleźć również czas na regenerację Twojej głowy. Jeśli głowa nie będzie działać odpowiednio, to ciało nie uciągnie całego tego procesu. Przeznaczaj czas na utrzymywanie relacji z bliskimi osobami, na odpoczynek bez żadnych rozpraszaczy i na podejmowanie aktywności, które po prostu sprawiają Tobie jakąś radochę. Nie bój się odpoczywać. Pamiętaj, że wyścig zawsze wygra lekko niedotrenowany koń, a nie ten, który jest po prostu zajechany na maksa.
Uwaga! Przypominam, że już 12 lipca w Poznaniu odbędzie się druga edycja WF-u do wojsk specjalnych. Jeśli myślisz o służbie w takiej formacji jak GROM, FORMOZA, JWK czy BOA, to będzie to świetna okazja, żeby sprawdzić swój aktualny poziom wytrenowania. Impreza nie ma charakteru play-off, więc nie spełniając limitu nie odpadasz po danej konkurencji, tylko na końcu imprezy otrzymujesz informacje na temat tego, gdzie położyć większy nacisk w swoich przygotowaniach. Więcej informacji znajdziesz na dedykowanym filmie na kanale. Zgłaszaj się w wiadomości e-mail i widzimy się niebawem w Poznaniu.
I już na samym końcu coś, co możesz rozważyć dopiero jeśli spełniasz wszystkie wcześniej wymagane punkty, czyli zabiegi regeneracyjne. Fizjoterapia. Jeśli doskwierają Ci w obrębie Twojego całego ciała gdzieś jakieś bóle, to warto raz na miesiąc lub częściej, jeśli potrzebujesz, udać się do fizjoterapeuty, który sprawdzi stan ogólny Twojego ciała i jeśli będzie tego wymagać, wdroży po prostu jakąś terapię. Masaż. Redukcja napięcia tkanek zmniejsza również stres w naszym ciele, przez co możemy się bardziej i lepiej zrelaksować.
Sauna i ciepłe kąpiele. Ciepło i wysoka temperatura rozluźniają nasze mięśnie, rozszerzają naczynia krwionośne i wprowadzają nas w stan relaksacji. Przez zwiększony przepływ krwi więcej tlenu dociera do uszkodzonych tkanek. Szybciej zachodzi również proces oczyszczania z mleczanów, dwutlenku węgla i innych produktów.
Ekspozycja ciała na zimno, kriokomora, morsowanie czy zimne prysznice. Tutaj temat jest dość kontrowersyjny.
Pomimo wielu zwolenników tego typu aktywności, nadal jest mało badań w tym temacie, które miałyby pokazywać prozdrowotne aspekty tych zabiegów. Na pewno zimno może działać przeciwbólowo, jednak dodatkowo jest to silny bodziec, który może wywoływać efekt prozapalny, taki jak podczas treningu. Niekoniecznie musi to być złe, jednak pamiętaj o zdrowym rozsądku.
Co ważne w kontekście zabiegów regeneracyjnych, nie przesadzaj z ich ilością. Jeśli wcześniej nie stosowałeś żadnego z wyżej wymienionych, to wprowadź najpierw jeden do swojej rutyny, sprawdź, jak na to zareagujesz i ewentualnie dorzuć kolejny. Pamiętaj, że wszystkie punkty, które wymieniliśmy najpierw na początku filmu, są dla Ciebie podstawą.
A aktywna regeneracja? Jak podejść do takich tematów jak spacery czy luźny rower? Również tutaj musisz posłużyć się swoimi odczuciami. Jeśli jesteś zmiażdżony po tygodniu treningowym, to kolejna aktywność, chociażby w formie spaceru, zadziała negatywnie. Wtedy zwyczajnie leż na dupie i odpoczywaj. Natomiast jeśli jesteś w luźniejszym okresie treningowym, to taka lekka aktywność, jeśli dodatkowo ją lubisz, nie powinna być problemem.
Na koniec prześledź raz jeszcze każdy punkt materiału, jaki dzisiaj przerobiliśmy. Sprawdź, czy na jakimś polu jesteś w stanie wprowadzić zmiany, żeby wycisnąć z całego procesu jeszcze więcej. Tyle na dzisiaj. Dziękuję, że zostałeś do końca, a my widzimy się już niebawem w kolejnym materiale. Czołem!